Easy Shelter Plus jest prawdopodobnie najlepszym lekkim namiotem na krótkie zasiadki. Dzięki całkowitej wadze zaledwie trzy przecinek osiem kilograma wraz z wkrętami i możliwości włożenia złożonego namiotu do łóżka, jest to najlepszy namiot dla tych wędkarzy, którzy chcą zmniejszyć wagę i objętość zabieranych rzeczy. Easy Shelter Plus jest udoskonaloną wersją oryginalnego namiotu Fox Easy Shelter. Dokonano w nim oczekiwanych zmian i usprawnień. Namiot, choć nadal mały i poręczny, został nieco powiększony, co daje więcej miejsca z przodu łóżka i ułatwia wkładanie rzeczy do namiotu. Stworzyliśmy konstrukcję z zintegrowanym daszkiem, co oznacza, że nie trzeba wsuwać osobnego pałąka. Przyspiesza to rozkładanie namiotu, a jednocześnie daje dodatkową ochronę przed warunkami atmosferycznymi. Przednie i tylne panele z moskitiery można otworzyć i zamknąć z wnętrza namiotu. Panel przedni można całkowicie wypiąć lub używać odpięty od góry. Przednie drzwi mają dwa mocowania wałeczkowe w pionie oraz punkty mocujące na spodzie, co pozwala częściowo zrolować panel i przypiąć go, aby zwiększyć przestrzeń wewnątrz. Rozkładanie namiotu Easy Shelter Plus jest proste i polega na wyjęciu go z pokrowca i ściągnięciu elastycznej pętli. Namiot rozłoży się automatycznie i będzie miał właściwy kształt. Przymocuj namiot wkrętami po obu jego końcach, zamocuj trzy małe pałąki, które usztywniają konstrukcję i dokończ mocowanie namiotu do podłoża. Spakowanie namiotu z powrotem jest jeszcze prostsze. Wyciągnij wkręty mocujące i pałąki, a następnie pozwól, aby namiot ułożył się płasko na ziemi. Tam, gdzie pałąki się krzyżują, załóż połówki namiotu jedna na drugą. Następnie chwyć powstałą konstrukcję za obie strony i ściśnij je razem tak, aby układ pałąków skręcił się w ósemkę. Załóż dwie połówki razem i zabezpiecz je za pomocą elastycznej pętli. Włóż namiot do pokrowca i gotowe. Easy Shelter Plus. Doskonały namiot, gdy liczy się szybkość.